O tej prawie 10-tonowej popierdółce pyrkawce pustynnej jeszcze Wam dokładnie opowiem, bo Darek obiecał mi, że mnie zaznajomi z tym, jak to auto jest skonstruowane, ale dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, że podczas jednego z dakarowych etapów taka właśnie ciężarówka z prędkości 140 km na godzinę urwała koło. Zobaczcie, jak wygląda piasta, zobaczcie, jak wyglądają hamulce, zobaczcie, jak wyglądają amortyzatory, mają chyba no, 1,5 metra długości każdy, są dwa. Podobno kosztują po kilkanaście tysięcy euro sztuka, co mnie nie dziwi. Na dodatek tylne resory, które wyglądają naprawdę skromnie, kosztują po 5000 euro sztuka i jest ich mnóstwo w tym samochodzie. Tak czy siak, jest to pojazd wielki, ciężki i bardzo szybki. 140 na godzinę, a to jest ograniczenie prędkości na odcinkach, bo gdyby nie było tego ograniczenia, jechaliby jeszcze szybciej. I takie koła się wtedy urywają na pustyni. To kółeczko waży 135 kg. I ciekawe, czy ktoś z Was przez najbliższych 30 sekund, zanim dojdę do tematu czasu, w jakim jest na odcinku specjalnym wymieniane, trafi z odpowiednią ilością czasu, ile zajmuje załodze wysiąść, odkręcić, odstawić, przynieść zapasowe, przykręcić, a to zniszczone umieścić z tyłu. No ile czasu? Otóż 8 minut. A zrobili to również w 6 w optymalnych warunkach. 6 do 8 minut zajmuje wymiana takiego wielkiego i ciężkiego koła, które musi być zdjęte z tak zwanej paki, zdjęte z piasty i to zdjęte z paki założone na piastę, a to zdjęte z piasty, uszkodzone, przebite, zniszczone, założone z powrotem na pakę. To się wydaje niemożliwe. To się wydaje tak, jakby była to niemal Formuła 1, tyle że w ciężarówce i na pustyni, zwykle przy bardzo wysokich temperaturach.